Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj, moi drodzy, nagrywamy kolejny materiał, bo ostatni wam się tak spodobał, że aż muszę to pokazać. czterdzieści dwa lajki, żeście zostawili pięć dni temu. dwieście pięćdziesiąt wyświetleń. Przecież to jest, jak na martwy kanał, to jest bardzo dużo, nie? Bardzo dużo jak na martwy kanał. I słuchajcie, teraz pięć komentarzy sobie przeczytamy. Tutaj Moniucha napisała: myślałam, że polepszył mi się wzrok, ale to tylko lepsza jakość filmu, no bo nagrywamy w pięćdziesięciu klatkach Full H D. Cudowny montaż, dobry montaż, sztos giga montaż. Ło, ale jakość zarąbista, widzę, że zakup oddaje, haha, cudowna jakość, Jezu, super broda, Adix, pozdro. Już w sumie tak super to nie jest. Barber był odwiedzony, także no, teraz możecie mi mówić, że mam piętnaście, nie no, piętnaście nie, ale osiemnaście lat na pewno. E, sztosik film, zajebisty film, forma robiona, tak jest. Trochę krótki materiał, jakość mega. Możemy coś dłuższego dzisiaj nagrać, jeżeli nam się uda. Co do filmów, ja bym pooglądał content, który jest na topie, w sensie nie Genji. Zostawiam łapkę, sam zacząłem pracować, wiem jak to jest. No wiecie, no praca to praca, nie? Musicie nagrać, jak jecie ostre jedzenie.
Tu jest sam ten sos. Sam, sam sos.
Możemy nagrać, jeżeli pod tym materiałem, albo inaczej, jak pod którymś filmem zostawicie pięćdziesiąt lajków, to możemy nagrać coś takiego z Adriankiem. Adrianek co prawda będzie miał znowu problemy żołądkowe, ale chuj to. Yy, ja pamiętam i oglądam. Zbyńko zostawił taką łapeczkę. Yy, dajcie pomysł na nagrywki, widzowie. Właśnie. I nikt nic nie dał oprócz tego jedzenia ostrego.
E, to mój komentarz.
Tylko ostre jedzenie było. Yy, cztery czterdzieści dwa hotówy. Yy, ja, ja nie widzę żadnych hotów. Aparacik fajny, ale stabilizacja by się przydała.
Nawet nie próbuj komentować moich rąk.
Eee, on się uczy jeszcze obsługiwać ten aparat. Co to za kamera? Jaka pełna nazwa? Jest to Lumix G siedem z obiektywem dwadzieścia pięć milimetrów. Eee, no, w sumie to możecie sobie wygooglować, jeżeli ktoś by był zainteresowany. Ja nie zapomniałem, halo. Cieszę się, że nie zapomniałeś. Pierwsza, gratulacje, witam, siema, essa, byku. Tak o, Elko, siemanderko. No i co, dziękujemy wam bardzo serdecznie za czterdzieści dwa lajki. I pamiętajcie, pięćdziesiąt lajków, zrobimy jakiś challenge. Tylko trzeba tego Nygusa wziąć i zmotywować do tego, żeby coś zjadł ze mną ostrego, no bo on to w ogóle chyba raczej tego nie zje, bo taki nie jest. Dzisiaj w ogóle wybieramy się na miasto, byliśmy już na, na jedzonku, Brzusiu zadowolony.
Mieliśmy to nagrać, ale e,
Czekaj, czekaj, coś pokażę, jeszcze coś pokażę. A tutaj, nie wiem, czy będzie widać. O, jeszcze mi zostało.
on nie zjadł, on jest taki niejadek, on mi mówił: kurwa, nie jadłem dzisiaj cały dzień, chodźmy na jedzenie, a takie, ale no mi kurde waga będzie szła do góry, a on takie, no, ale jestem głodny, ja mówię, dobra, kurwa, idziemy coś zjeść, bo... Słuchajcie, wybieram się na miasto, bo u nas wczoraj były, znaczy u nas, no on u mnie nie mieszka, ale u mnie były wczoraj dni i jest jeszcze wesołe miasteczko, także myślę, że zahaczymy sobie o nie i może na jakąś atrakcję pójdziemy, także co, zapraszamy was do oglądania. Mieliśmy więcej ponagrywać, ale ogólnie to stwierdziliśmy, że nie ma sensu ze względu na to, iż było wiatrzysko, teraz się pogoda nagle poprawiła, ale nam się już nie chce, także dziękujemy bardzo za obejrzenie tego materiału. Znowu był on krótki, ale to tam życie. Trzymajcie się, naura!